Cześć, witam serdecznie wszystkich. Mamy kolejny poniedziałek, czyli kolejne zakupy. Dzisiaj 5 grudnia 2022. No i lecimy z kolejnymi zakupami. Pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie w tym filmiku, to nie jest to porada inwestycyjna i żeby podejmować decyzje samodzielnie. Link do giełdy Binance możecie sobie znaleźć w opisie, a teraz szybkie dwie transakcje, bo niestety w tym tygodniu no nie możemy sobie kupić altów, bo jest limit minimalne. Oczywiście zlecenie to jest 10 dolarów, także dzisiaj tylko szybko Bitcoin i Ethereum. Zadyszka. Ok, zakupy zrobione, wpiszemy sobie to wszystko w statystyki. Teraz przejdziemy sobie jeszcze na wykres i zobaczymy, jak tam wygląda sytuacja, a wygląda dosyć ciekawie i powiem wam parę rzeczy odnośnie dołka na Bitcoinie. Także nie przedłużamy i przechodzimy na kompa.
Ok, jesteśmy już na komputerze, na wykresie. Zaznaczymy sobie tylko na szybko te dwie transakcje. Bitcoina kupiłem dzisiaj po 17 291. Ok, a Ethereum mamy Ethereum 1295,77. Ok. Transakcje dodane. Do portfela sobie dodam później, aczkolwiek już teraz można zobaczyć, jak to fajnie wszystko podbijało. I dosłownie tutaj na całości portfela jestem tylko 6 dolarów na minusie. A tutaj na projekcie Hossa, na tym naszym bardziej statystycznym, bez dodania tych transakcji jest po prostu 6 dolarów na minusie, prawie 2%. Czyli fajnie to wszystko zaczęło odbijać. I teraz tak, a propos tej sytuacji BTC, USD. Zobaczymy tutaj, jaki mamy wykres. Jak daleko sięgamy. No, można tak powiedzieć. Ok. Teraz chciałbym wam właśnie opowiedzieć o O tym dołku właśnie, który jak dla mnie już raczej był. Nie? Możemy sobie tak zobaczyć, jak to wyglądało historycznie. Hossa tutaj 2017. Widzimy tutaj szczyt. Za chwilę sobie to zmierzymy. Tutaj. No i dołek mamy tutaj, tak? 12 słupków, 365 dni. Rok. Nie? Mamy rok. Od początku hossy, od końca hossy do dołka. Czyli można powiedzieć do ostatniego momentu bessy. Tutaj mamy również poprzednią hossę 2013. Tu bodajże. I tu mamy 14 słupków wychodzi, tak? 14, nie wiem, czy ta świeczka nie była większa. Tu mieliśmy 1100, 1600. Ta była większa. 13. Ta pierwsza miała troszkę więcej. <clears throat> Czyli tu było 14 słupków. Ok, to było 14 słupków. Tu mieliśmy, tak jak patrzyłem, słupków 12, 12, 12 słupków, tak. Tu była hossa, później rok spadków, dołek, tutaj później taka konsolidacja i możecie zobaczyć, jakie później mieliśmy wzrosty. Tak? I to jest teraz nasza ostatnia hossa. I teraz bierzemy miarkę, zjeżdżamy. Oj, coś nam się tu mało miejsca trochę. Tutaj czubek i tutaj był listopad. 12 słupków, 365 dni. Czyli znowu rok. I to się zakończyło w listopadzie. I teraz tak. Jest duże prawdopodobieństwo, że właśnie to był dołek, tak? Nikt nie może tego powiedzieć na 100%, bo nikt nie będzie wróżył i przewidywał przyszłości, ale statystycznie tak to wygląda. Średnio tak to wychodziło. I teraz też tu powoli, na przykład na dziennym wykresie widzimy, że już powoli zaczynamy Zaczynamy gdzieś lecieć do góry. Także może się okazać rzeczywiście, że to był dołek cenowy. Nie zmienia to faktu, że po prostu w tych okolicach jest dalej bardzo dobra cena do zakupu. Jeśli to był dołek, to spoko. Jeśli pojawi się coś w tych okolicach lub niższego, warto oczywiście dorzucić do portfela, bo tak jak mówiłem, statystycznie coś się pokrywa i jest na rzeczy, nie? Także teraz już zaczynamy powoli, powoli iść do góry. Grudzień też przeważnie był miesiącem zielonym. <clears throat> Także czas pokaże, jak to dalej będzie wyglądać, ale na tą chwilę dołek mamy właśnie tutaj, tak? I to właśnie takie szybkie info ode mnie. Jeśli rzeczywiście tutaj mieliśmy dołek, także teraz czeka nas rok konsolidacji, czyli podążania gdzieś tam góra, później z powrotem gdzieś zjazdy do tego momentu, może gdzieś tu w tych rejonach, no i później 2 lata hossy, niecałe może 2 lata, tak? Czyli 3 lata do końca cyklu. Cykliczność czteroletnia. Mamy pierwszy rok spadki, później rok konsolidacji, 2 lata wzrostów. Wszystko na razie się <clears throat> jakoś układa, tak? Ok, także to by było na tyle, jeśli chodzi o ten temat. Dosyć króciutko, ale widzieliście, jak to statystycznie wyglądało. Każdy oczywiście zrobi z tym, co uważa i dostosuje się do tego lub nie. Oczywiście jest to jakaś informacja, którą może pomóc nam po prostu podczas rozgrywania, jeśli chodzi o przyszłą hossę, tak? Ok, dzięki wielkie za obejrzenie tego filmiku. Zapraszam do subskrypcji kanału, bo oczywiście zakupy będą się tu cały czas pojawiały. Będziemy sprawdzać stan portfela, jak to wszystko wygląda, jak to wygląda na wykresie, czy później się okaże, czy to rzeczywiście był dołek, czy jednak nie i spadniemy gdzieś niżej. Także uważam, że warto obserwować, a do tego potrzebujemy przycisku subskrypcji, dzwoneczka. Jeśli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli macie jakieś pytania, napiszcie komentarz. <clears throat> Możecie oczywiście dodać też obojętnie jaki komentarz, żeby podbić trochę filmik, za co będę bardzo wdzięczny. Także jeszcze raz dzięki wielkie, do zobaczenia w następnym. Pozdrawiam, cześć.